Jednym z moich ulubionych sposobów na nudę w domu jest majsterkowanie, czyli tworzenie rzeczy własnoręcznie, niemalże od zera. A internet jest pełen różnych ciekawych wynalazków, które spróbujemy odtworzyć w dzisiejszym odcinku. No i oczywiście wszystkie z nich przetestujemy i zobaczymy, jak i czy działają. Ale jeśli już musicie wyjść z domu, to pamiętajcie o tym, by ciepło się ubrać i nosić maseczkę. Dlatego też naszego sklepu pod adresem smieszneciuszki.pl wprowadziliśmy kilka nowych i fajnych przedmiotów. Po pierwsze, nowe maseczki pasujące idealnie do kompletu z tą bluzą albo z tą bluzą, którą dodaliśmy całkiem niedawno. Mamy też taki kolor maski pod taki kolor bluzy, który jest odważny, ale zarąbiście leży. A oprócz tego jeszcze jedna nowość, bo zaczyna robić się trochę zimno, czyli wełniane czapki. W dwóch wersjach z pomponem, czyli takiej i takiej. I w dwóch wersjach bez pompona, czyli takiej oraz takiej. I to jest chyba moja ulubiona. Cały komplet prezentuje się naprawdę super, więc jeżeli chcecie sobie taki sprawić, to wbijajcie na smieszneciuszki.pl. Pamiętajcie również o tym, by zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z kolejnymi. A teraz zaczynamy! Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, jest śmigło, ale nie takie imprezowe śmigło, tylko takie latające śmigło, a potrzebne nam będą dwie drewniane szpatułki, patyczek do szaszłyków, ołówek, gruba plastikowa rurka, sznurek, coś do obcinania i pistolet na klej termośmigłowy. Zaczynamy od tego, by odciąć niewielki kawałek patyczka. Mniej więcej taki. Następnie przyklejamy go w tym miejscu i polewamy jeszcze bardziej klejem. Tu trzeba dać dużo kleju. I drugi patyczek przyklejamy tak, by opierał się, o, właśnie w tym miejscu. I wychodzi nam coś takiego. Teraz możemy odłożyć to na bok i uciąć sobie kawałek słomki. Mniej więcej tej długości. I teraz tutaj ścinamy pod leciutkim kątem. Tak, by wyszło coś takiego. Teraz zalewamy klejem grubo w tym miejscu, tak by powstała nam taka kropa. I wklejamy nasz kawałek słomki dokładnie w taki sposób. Jest spora szansa, że nasza słomka zacznie się topić, więc na wszelki wypadek włożymy sobie do środka ołówek i obkleimy jeszcze raz dookoła. To musi się dobrze trzymać. Teraz trzymamy i czekamy, aż klej zastygnie. Okej, po chwili wygląda na to, że wszystko ładnie zastygło i teraz możemy to przetestować. Krok pierwszy, nakładamy śmigło na górę. Krok drugi, wokół plastikowej słomki oplatamy nasz sznureczek. I krok trzeci, testujemy. Mam pewne wątpliwości, czy to poleci, ale uwaga! 3, 2, 1. No nie poleciało. <laughs> Wow, jeszcze bym zrzucił. Kawałek słomki nam się łamał, więc teraz umocnimy ją szarą taśmą, żeby nam się nie złamała do końca. Jeden plasterek. I cyk, i teraz jest niezniszczalna, proste. I tym razem spróbuję też to wystartować z patyczka, a nie z ołówka. Może on był po prostu za gruby? Próba numer 2. Trzymajcie kciuki. Uwaga!
<clears throat> W tej niefortunnej sytuacji można uratować tylko jedna rzecz, a jest nią wkrętarka. Spróbujmy. Do środka wkręcam długopis. Ajdź. Na górę dajemy śmigło i spróbujmy je rozkręcić, a następnie trzepnąć wiertarką tak, żeby zeskoczyło. Uwaga! Okej, kręci się. Ja już czuję, jak mi ta wiertarka wylatuje z ręki. I 3, 2, 1. Tak leciało? Uwaga! I... No ewidentnie lata, może nie najlepiej, ale jako tako. Dobra, przyznaję, fail! Wielu z was zapewne ma własne zwierzaki, a nawet jeśli nie, to z pewnością ma je wasza rodzinka albo przyjaciele. I pod warunkiem, że nie jest to kot typu Sfinks, to sierściuch potrafi zostawić na ubraniach dużo swojej futrzastej miłości. No i w takim przypadku przydałaby się rolka do ubrań. Ale co zrobić, gdy jej nie mamy? Możemy zrobić własną i to w bardzo prosty sposób. A potrzebne nam będą pusta tuba po Pringlesach, dwustronna taśma, metalowy wieszak, kombinerki i ewentualnie wkrętarka z małym wiertłem. Zaczynamy od tego, by rozwiercić tubę Pringlesów tu na środku, w taki sposób i tu na wieczku, również na środku, w taki sposób. Kolejny krok to wycięcie elementu ze środka wieszaka, mniej więcej w tym miejscu i gdzieś w tym miejscu. Następnie nadziewamy tubę na nasz wieszak z tej strony. Dodatkowo możemy go jeszcze trochę podgiąć, żeby wszystko lepiej siedziało w środku. No i proszę, elegancko siedzi, więc teraz musimy obkleić tubę taśmą, tak żeby zbierała sierść i inne nieczystości. Timelapsik.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take
Okej, elegancko obklejone, teraz zdejmujemy plastik z tasiemek
you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.
i przetestować nasz wynalazek. W tym celu będzie mi potrzebne na przykład to, czyli czarna bluza i coś, co sprawnie będzie imitowało sierść, czym ją, jejku, moja bluza, pokryjemy. Mam nadzieję, że to będzie działać. No i jak widzicie, bluza, <clears throat> no, jest dość brudna. Więc zobaczmy teraz, czy nasz wynalazek zadziała. Trzymajcie kciuki. Jeśli zadziała na tym, to na futrze waszego kota też będzie działało. Uwaga, lecimy. Ej, mocno łapie. Co więcej, to jest szersze niż rolka do ubrań. No i proszę! <laughs> Widzisz to, stary? Patrz, jak to zarąbiście działa. Genialne! Co prawda w niektórych miejscach wypadałoby przejechać kilka razy, ale w bardzo szybki sposób udało mi się oczyścić całą bluzę. Co więcej, możemy nakleić tasiemki jeszcze raz i będzie to wielokrotnego użytku. To jest genialne i jak najbardziej działa! Trzymaj, Przemo, bo ty masz kota.
Dziena.
Luz. Jak możecie wywnioskować, patrząc chociażby na moje tło, strasznie lubię kolorowe lampki. Bardzo lubię. Lubisz kolorowe lampki?
Nie.
Jak można nie lubić kolorowych lampek? Gościu! Mam nadzieję, że wy lubicie kolorowe lampki, bo teraz zrobimy własną, miniaturową, ale bardzo ładną, kolorową lampkę. Czy ja nie powiedziałem kolorowe lampki za dużo razy?
Tak.
Nieważne, potrzebne nam będą spinacz do prania, to w sumie strasznie dziwny przedmiot, żeby zacząć lampkę, ale kolejny to mała dioda, którą dostaniecie w sklepie elektronicznym za jakieś 50 groszy, może złotówkę. Oprócz tego piłeczka ping-pongowa i płaska guzikowa bateria, taka jak do zegarka. A jeszcze może przydać się nożyk, bo zaczniemy od tego, by w naszej piłeczce wyciąć niewielką dziurkę. I ja to robię na kodzie kreskowym, żeby trochę go ukryć. Okej, taka powinna wystarczyć i do tej dziurki wkładamy naszego LEDa. O, idealnie siedzi. Dalsze kroki są bardzo proste. Wyciągamy sobie bateryjkę. A to wyciąganie bateryjki jednak nie jest takie proste. Co jest, kurde? Aż ty kurde. Dobra, jest. Teraz wkładamy baterię wybrzuszeniem do góry do naszego spinacza. Dodatkowo możemy sobie podłożyć kartkę papieru. A teraz piłeczkę z LEDem wkładamy pod kartkę papieru. I na nasze wybrzuszenie, co nie jest takie łatwe. Tak by powstało coś takiego. Krótsza nóżka diody powinna być u góry. I uwaga, moi drodzy, czy to zadziała? 3, 2, 1. Wyjmujemy zabezpieczenie. No i proszę bardzo. Ej, ale zgaśmy światło, będzie lepiej wyglądać. I uwaga, bęk! I tak właśnie wygląda nasza miniaturowa lampka, która według mnie jest mega ładna. Jak widzicie, zmienia kolory, bo nie powiedziałem wam tego wcześniej, ale zamontowałem diodę RGB, której kolory przechodzą sobie same co jakiś czas. Wow! Co myślisz, Przemo?
No spoko.
A, czyli jednak polubiłeś kolorki. Proszę bardzo, to dla ciebie. Ej, czekajcie, wiesz co mi to przypomina? Coś to przypomina?
Pada do PlayStation Move.
Tak, kontroler do PS Move'a to przypomina. I co więcej, coś takiego możemy sobie gdzieś zawiesić. Na przykład tutaj i w tle będzie wyglądało to zarąbiście, robiąc bardzo fajny, kolorowy efekt.
Ty, ale to dla mnie miało być.
No, a, jeszcze się upomina, proszę. <laughs>
Na razie.
No, gdzie jeszcze odcinek dalej musimy kręcić? Lampka wyszła super, więc teraz zrobimy coś podobnego, mianowicie własną mini latarkę, a potrzebne nam będą malutka żaróweczka, 9-woltowa bateria, czapeczka na baterię, drewniany patyczek, taśma izolacyjna, piłeczka ping-pongowa, folia aluminiowa, coś do wycinania i pistolet na klej termolatarkowy. Zaczynamy od tego, by przeciąć naszą piłeczkę ping-pongową dokładnie na pół. Teraz wycinamy na środku dziurkę taką, by zmieściła się żarówka. Okej, przechodzi idealnie, powinno wyjść coś takiego. Kolejny krok to wyścielenie wnętrza folią aluminiową, tak by światło ładnie się ekranowało? Ekranowało, tak to. Ucinamy sobie mały kwadracik, robimy okrągłą dziurkę na środku, tak by weszła nam żarówka i staramy się ułożyć folię w środku, tak by powstało coś takiego. Nadmiaru obcinać nie musimy, ale dla ozdoby możemy obkleić go kolorową taśmą. I w tej chwili wygląda to właśnie tak. Krok kolejny to zamocowanie czapeczki, a następnie baterii. Czarny drucik owijamy w tym miejscu, a następnie izolujemy go taśmą, a czerwony przykładamy w tym miejscu i jego również można dokleić taśmą. I w tym momencie wygląda to tak. Ej, to trochę mi przypomina tą lampkę z Pixara.
Teraz jeszcze kosmetyka i formalności, czyli przyklejenie do baterii naszego patyczka, a na drugim końcu przyklejenie naszej żarówki wraz z kloszem. Teraz dajemy całości zastygnąć i cyk! Nasze urządzenie skończone i powiem wam, że wygląda naprawdę fajnie. Ej, ale czy działa? Bo to już jest sklejone i mam nadzieję, że połączenie jest dobre, więc sprawdźmy to. Uwaga! 3, 2, 1... Ha! I proszę bardzo, bardzo ładnie świeci, tak więc zgaśmy światło i zobaczmy, jak mocno. Łocie panie, i patrzcie, jak ładnie doświetla nam stół, tam dalej też bez problemu doświeci, do piwnicy wystarczy w zupełności. Albo jak spotkacie na przykład sąsiadkę na klatce, to też myślę, że wystarczy w zupełności. Ale nie, latarka świeci naprawdę mocno, co zresztą teraz sami możecie zobaczyć, kiedy świecę nią w kamerkę. Świeci mocno, Przemo?
Ała, chcesz mnie oślepić?
Świeci zdecydowanie mocno i to działa! Fajna taka mała, o, mocno, naprawdę mocno. Są ludzie, którzy słodzą herbatę i słodzą herbatę, słodzą herbatę, słodzą herbatę i jeszcze słodzą herbatę, a potem jeszcze słodzą herbatę, tylko co zrobić z taką ilością cukru i jak to zamieszać? Do tego jest potrzebna jakaś pneumatyczna, żelbetonowa, automatyczna łyżeczka, którą w tym lifehacku skonstruujemy, a potrzebne nam będą. To będzie wspaniała, automatycznie mieszająca łyżka, uwierzcie mi. Żelbetonowa łyżka lub ewentualnie taka z plastiku. Bateria, czapeczka, przewody, silniczek, pstryczek i pistolet na klej termoturbołyżeczkowy. Termoturbołyżeczkowy, to nawet nieźle brzmi. Zaczynamy od tego, by przykleić baterię do naszego silniczka. W tym celu lejemy srogo klejem, przyklejamy baterię i dajemy temu moment, by zastygło. No to już zastygło, szybko nawet. Następnie polewamy czubek łyżeczki klejem i przyklejamy ją do silniczka. Żeby lepiej się trzymało, możemy też zrobić taką warstwę kleju od góry. Zmrożę to, żeby było szybciej. I na wszelki wypadek można jeszcze owinąć taśmą izolacyjną dookoła, żeby nasza łyżka dobrze się trzymała. W sumie w ten sposób zamaskujemy też klej, będzie git. I powstaje nam coś takiego. Krok kolejny to przyklejenie przycisku. Polewamy sobie go klejem tutaj i znajdujemy dla niego jakieś dobre miejsce, na przykład tutaj. Dzięki temu będziemy mogli sobie to włączać i wyłączać, włączać i wyłączać. Teraz czas podpiąć przewody, więc bierzemy sobie czerwony przewód i mocujemy go z jednej strony silniczka. Następnie zakręcamy. Natomiast drugi czarny przewód mocujemy sobie w tym miejscu, na jednym z ząbków naszego przełącznika. Podejrzewam, że używam strasznie niefachowych nazw, ale wybaczcie mi, nie jestem elektrykiem. Tutaj też sobie elegancko zakręcamy, a dla pewności możemy użyć jeszcze kawałka taśmy i sobie to zaizolować. Teraz bierzemy sobie luźny kawałek czarnego przewodu, przewlekamy go przez drugie oczko, tak jak wcześniej zakręcamy. Wychodzi to tak, następnie izolujemy. I ostatnia rzecz, jaka zostaje nam do zrobienia, to przeciągnięcie ostatniego przewodu przez oczko w silniczku. Możemy też sprytnie poukrywać przewody. Na przykład tak i nasze urządzenie jest już gotowe do działania, albo raczej do mieszania. <laughs> Jak myślisz, Przemo, czy to zadziała?
Zadziała.
Na pewno?
Tam z procent.
To przekonajmy się. Uwaga! 3, 2, 1.
Zdecydowanie zadziałało! Powiedziałbym, że zadziałało nawet trochę za dobrze. Ale patrzcie na to! Ja myślę, że wzięliśmy może trochę za silny silniczek. <laughs> Ej, dobra, trochę przegiąłem, przyznaję się. Odrobinkę. Tylko troszeczkę, troszeczkę przegiąłem. <laughs> A gdyby to tak na taką króciutką... Aha, w ogóle ja zapomniałem wyjąć torebki. Gdyby tak na taką króciutką chwilkę włożyć? No i zamieszane! Zamieszane w pół sekundy! W pół sekundy udało mi się zamieszać całą herbatę, a przy okazji zalać cały stół. To jest najfajniej niedziałająca rzecz, jaką dzisiaj zrobiłem. Zamieszać ci herbatę, Przemo?
Nie, dzięki.
Chodź, chodź, ja ci zamieszam. No chodź, chodź, daj, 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 daj. Dobra, dość tych silniczków, dość tych baterii, czas zrobić coś, co bez problemu będzie mógł odtworzyć każdy z was. A będzie to pukawka na kartonowe słomki. Naprawdę mocna pukawka na kartonowe słomki. Najpierw ją zrobimy, potem ją przetestujemy, a potem trochę udoskonalimy. Potrzebujemy kartonowych słomek, strzykawki, plastikowej grubej słomki, gumek recepturek, pistoletu na klej termopukawkowy i nożyka. Zaczynamy od tego, by rozmontować strzykawkę, to nie będzie potrzebne. Następnie odcinamy tą stronę i gdy odetniemy górę od strzykawki, możemy nałożyć trochę kleju z tej strony, trochę z drugiej strony, poczekać aż troszeczkę ostygnie, by nie roztopiło naszej słomki, a następnie wkleić słomkę do środka. Dla pewności jeszcze sprawdzę, czy to przejdzie. <laughs> Hehe, przejdzie idealnie. Puf! Teraz odcinamy sobie nadmiar z tej strony. Z tej możemy zostawić dla lepszej celności. Robimy sobie dwie dziurki tutaj i tutaj. Można to zrobić nożykiem. Ja użyję wkrętarki, bo będzie mi łatwiej. I zrobione. I teraz możemy rozciąć gumkę, a następnie przełożyć ją przez jedno oczko, przez drugie oczko i porządnie zawiązać z jednej i z drugiej strony. I zawiązane. No i co? Wszystko gotowe. Można testować. Najpierw tak na sucho przekładamy sobie kartonową słomkę. Czuję, że to może daleko polecieć. Sprawdźmy. Wow! To się odbiło od ściany, która jest 5 metrów dalej i wróciło z powrotem. To jest cholernie mocne. <clears throat> Tak więc czas na oficjalne testy. Test numer 1, czyli test kolorowej wieży z kubeczków, który nagramy sobie w zwolnionym tempie. Tak więc uwaga, najpierw normalnie i... BUM! Poszło dość nieźle, a w zwolnionym tempie wyglądało to tak. To jeszcze dobitka. I zwolnione tempo. I jeszcze raz. <laughs> I znowu slow-mo. Ej, lol! Patrzcie na to, co stało się z jednym z kubeczków. Totalnie gościa powyginało. Co? On jeszcze pękł! W tym miejscu i w tym miejscu. No nieźle. Przed kolejnym testem obiecane ulepszenie. Kojarzycie diabełki? To są takie małe cosie, które po rzuceniu dość głośno strzelają, więc wyobraźcie sobie, co się stanie, gdy przymocujemy je na końcu naszych kartonowych. Dajcie mi moment. Przygotowałem 5 strzał z diabełkami na końcu. Tutaj mamy tarczę. No to próbujemy. Jak myślisz, Przemo, strzelą?
Strzelą.
Muszą. Pojawił się pewien problem. Otóż diabełek nie chce przejść przez Moment, ja to skrócę. No i teraz gitarka. Dobra, pierwsza próba, uwaga! Wow! Za 5 punktów, zarąbiście to wyglądało, a w zwolnionym tempie? Próba numer 2. Puf! O nie! Trzecia lotka mi spadła, więc będzie jedną mniej. Dobra, teraz będzie piknie. Uwaga! Puf! Za 10 punktów! Replay! I ostatnia. Puf! Za piąteczkę! Ej, lol! Patrzcie na to, jak te końcówki zarąbiście wyglądają po tym, jak się zużyją. Tak czy siak, zabawa bardzo fajna. Czas przetestować największego pukawkowego virala na całym YouTubie. Mowa o tym filmie i o tym urządzeniu. To zrobiło grube miliony wyświetleń i widzieli to ludzie na całym świecie. A my spróbujemy to stworzyć i przekonać się, czy działa. A potrzebne nam będą żółte kulki, którymi będziemy miotać z zegarka, zegarek, pudełko po tiktakach, gruba plastikowa rurka, długi gumowy wężyk i pistolet na klej termokuleczko pukawkowy. Zaczynamy od tego, by rozgrzaną lutownicą wytopić dziurę na naszą słomkę. Musi być dość duża. Z drugiej strony na środku wytapiamy dziurę na wężyk. Teraz odcinamy kawałek słomki. Wkładamy go do pierwszej dziurki. Teraz uszczelniamy porządnie klejem dookoła i uszczelniamy też zamknięcie od pudełka tak, by powietrze nie uciekało ze środka. Z drugiej strony wpinamy nasz gumowy wężyk, który również osadzamy za pomocą kleju. I tu też musi być bardzo szczelnie. Gdy wszystko jest już porządnie wklejone i uszczelnione, możemy przyklejać całą konstrukcję do naszego zegarka. Tak więc polewamy klejem i sklejamy we właśnie taki sposób. Teraz możemy zapełnić nasze urządzenie pięknymi, żółciutkimi kuleczkami.
Mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown.
Okej, i tyle powinno wystarczyć. Teraz możemy podłączyć drugą część wężyka do sprężonego powietrza, bo to właśnie ono jest całym mechanizmem napędowym naszej pukawki. A dobra, czas założyć na rękę i spełnić marzenie z dzieciństwa, czyli wyrzutnię z nadgarstka. Czy to działa? Przekonajmy się. Uwaga! Okej, wypluło trochę kulek. Wydaje mi się, że ciśnienie było za małe. Ło! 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 To działa! Przemo! <laughs> Dobra, może nie działa to mega mocno, na pewno da się to trochę podrasować, ale to działa! Ej, czekajcie, Przemo podpowiedział, żeby zmienić butlę, bo jeżeli jest zimna, to mamy za małe ciśnienie. Ja jeszcze dodatkowo skrócę wężyk. Wow, tym razem poleciało naprawdę grubo. Nieźle, nie? Miałeś rację z tym powietrzem. Ja chcę jeszcze. No powiem wam, że myślałem, że będzie leciało trochę słabiej, mogłoby mocniej, ale efekt i tak jest całkiem niezły. W ogóle teraz to rozkminiłem, że w zasadzie można było to trzymać tak w jednej ręce i w ten sposób. Wow, miotać kulkami. <laughs> Dobra, ja już się tym nie bawię. Moi drodzy, jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek, strzelcie pod nim łapkę w górę, w komentarzach napiszcie, który wynalazek był według was najfajniejszy. Posmieszne maski, czapki i bluzy zapraszam na śmieszneciuszki.pl. Pamiętajcie też o tym, by subskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z takimi i kolejnymi odcinkami. Zapraszam na poprzednie, a na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! <laughs>